Witam serdecznie. Chciałbym Państwa zaprosić na kolejny webinar trzydziestego pierwszego marca, tradycyjnie w godzinach osiemnasta dwudziesta pierwsza. Webinar pod tytułem Jajo Życia. Sekret płodności i kreacji. Tutaj za oknem mam cudowne, cudowne brzozy, inne drzewa. Przyszła wiosna. Wiosna wiąże się z wielkim sekretem odrodzenia, zmartwychwstania. Właśnie wiosną kultury, które żyły na co dzień w szczęściu, obfitości, zdrowiu, pokoju. Kultury, dla których nie tylko tajemnica narodzin, ale także tajemnica życia i nieśmiertelności była czymś powszechnie doświadczanym, te kultury właśnie wiosną przygotowywały niezwykle piękne misterium ku czci życia, Wielkiej Matki, Pramatki, ku czci płodności. W tym misterium ciekawe, że zawołaniem ważnym było, kiedy ktoś, kto chciał na nowo przypomnieć sobie, my mówimy przebudzić się, obudzić, w sensie obudzenia swojej mocy, w tym misterium kobieta mówiła do tej wtajemniczanej: odetnij głowę. Sekret płodności czy kreacji, który od wieków próbują zablokować w kobietach bogowie uzurpatorzy, aby tworzyć swoje antyludzkie, potworne antyświaty, w których niestety po części żyjemy, nigdy nie był związany z głową. Nigdy głowa nie była tym, co naprawdę kreuje, co ma łączność z prawdziwym światem Matki, Królestwem Miłości i Pokoju. I chociaż nieustannie zachęca się nas do aktywacji głowy, może spotkajmy się po to, aby przypomnieć sobie wspólnie ten niezwykły sekret związany z tym symbolem, z jajem życia. Odrodzenie, zmartwychwstanie, nieśmiertelność, kreacja, płodność, wszystko to związane jest z tym pięknym symbolem. A więc tych wszystkich, którzy mają odwagę odciąć głowę i na nowo przypomnieć sobie sekret jaja życia, aby naprawdę, realnie w tym życiu kreować to, co chcecie, to, co daje wam szczęście, to, co daje szczęście również waszym bliskim, tej planecie, a może galaktyce. Wszystkich, którzy mają odwagę odciąć głowę, zapraszam na webinar trzydziestego pierwszego marca. Jajo życia, sekret płodności i nieśmiertelności.